Witaj, z tej strony Artur Wiktor ze strony darmowepodróże.pl. Nagrywam to krótkie wideo, aby pokazać kilka porównań rejsów, ponieważ otrzymuję bardzo często prośby o to, aby porównać konkretny rejs ze znanych wyszukiwarek dokładnie z tym samym rejsem, ale z naszego klubu podróżnika. I nie przedłużając, tutaj chciałbym pokazać konkretne różnice i jak to wygląda głównie pod względem ceny, jeżeli chodzi właśnie o te porównania. Nie przedłużając, pierwszy rejs, który tutaj chcę pokazać typowo w sezonie, 20 lipca do 27 lipca 2024, rejs typowo po Morzu Śródziemnym. Tutaj widzimy też mapkę dokładnej trasy rejsu. Ten rejs będę porównywał z wyszukiwarką tanierejsowanie.pl względem właśnie naszego klubu podróżnika. Pierwsza sprawa, oczywiście porównujemy ten sam rejs, te same kajuty i tutaj mamy właśnie kajutę z balkonem typu deluxe, więc dokładnie taki, nazwijmy to, wyższy komfort, jeżeli chodzi o luksus i tak dalej. I ważna pierwsza różnica, w wielu wyszukiwarkach tych standardowych można wybrać rodzaj kajuty typu kajuta wewnętrzna z balkonem, z oknem i tak dalej, ale często nie możemy wybrać umiejscowienia tej kajuty konkretnie na statku. U nas taka możliwość jest za każdym razem, więc to też jest tutaj, można powiedzieć, przewaga. Kolejna sprawa, często za dzieci do 17 roku życia, czyli po prostu do pełnoletności, musimy płacić pełną cenę biletu. W naszym przypadku, w przypadku naszego klubu, nie musimy tej ceny płacić. Najczęściej to jest tylko podatek na poziomie od 100 do 200 dolarów za dziecko, w zależności po prostu od jego wieku i trasy takiego rejsu. I tutaj mamy cenę w wyszukiwarce tanierejsowanie.pl za 14 178 zł, a u nas dokładnie 7156 zł. Dokładnie wszystko to samo. Ten sam rejs, ta sama data, ta sama kajuta i tak dalej. Więc tutaj jest różnica aż 7022 zł. Myślę, że nie ma sensu przepłacać, jeżeli mamy taką możliwość, żeby podróżować taniej. Dodatkowo jeszcze korzyścią naszego klubu jest to, że w momencie, kiedy nawet płacimy to 7156 zł, to następnie te same pieniądze będziemy po rejsie mogli wykorzystać po części na inne podróże. Czyli można powiedzieć, że otrzymujemy tak zwany cashback, czyli wydajemy te same pieniądze kilka razy. Kolejny rejs tutaj w tym wypadku 10 dni w kierunku typowo Grecji, ale jak widzimy, mamy też Turcję, mamy też Włochy. Również w sezonie 14.07, czyli Tutaj 14 lipca do 23 lipca 2024. I tutaj, jak widzimy, ta trasa już jest o wiele ciekawsza, jeżeli chodzi o, można powiedzieć, tutaj Europę. Oczywiście to samo porównanie, tyle że tutaj mamy kajutę z balkonem typu Fantastica, więc inny rodzaj, jeżeli chodzi o pakiet napoi i tak dalej. I różnica cenowa również bardzo ciekawa. W tanierejsowanie.pl 16 274 zł, u nas 10 300 zł, więc różnica prawie 6 tysięcy złotych. Taka sama sytuacja jak poprzednio. Następnie po rezerwacji rejsu w naszym klubie podróżnika możemy te same pieniądze wydać kilka razy, po prostu wykorzystując je po części na kolejne podróże. Kolejny tutaj rejs typowo na fiordy norweskie, więc bardzo też taki często wybierany rejs. Dokładnie 12 dni, od 18 sierpnia do 29 sierpnia. Również ta sama wyszukiwarka, jeżeli chodzi o porównanie, czyli tanie rejsowanie i poniżej tutaj właśnie pełna mapka naszej trasy. Również mamy kajutę z balkonem typu Fantastica, no i cena tutaj moim zdaniem najciekawsza, jeżeli chodzi o wszystkie porównania. 18 878 zł w przypadku tanierejsowanie.pl, w naszym przypadku 10 825 zł, czyli różnica ponad 8 tysięcy złotych. Myślę, że no tutaj to już jest bardzo dosadna różnica. Po co przepłacać, jak można dużo, dużo taniej, a często po prostu tego nie wiemy, ponieważ nie wiemy, gdzie szukać tego typu rejsów. Więc no, mam nadzieję, że teraz już jak najbardziej wiesz, gdzie to dokładnie robić na stronie darmowepodróże.pl. Idąc dalej, bardzo ciekawy również rejs, jeżeli chodzi o Karaiby, 8-dniowy rejs, 25 maja do 1 czerwca 2024. Bardzo taka egzotyczna, można powiedzieć, tutaj trasa, czyli zaczynamy z Miami w USA, później mamy Dominikanę, również Bahamy. Kajuta wewnętrzna typu Deluxe, czyli ta najniższa forma kajuty, ale różnica również bardzo ciekawa. W przypadku tanierejsowanie.pl 8946 zł za dwie osoby, w naszym przypadku 3589 zł. Różnica 5357 zł, więc też, że tak powiem, niczego sobie. I ostatni rejs, w tym wypadku rejs akurat 12-dniowy, Europa Północna, czyli totalnie inny kierunek, od 1 sierpnia do 12 sierpnia. Jak widzimy tutaj po mapce, trasa jest naprawdę bardzo atrakcyjna i też bardzo ciekawa. Również kajuta wewnętrzna typu właśnie Deluxe i różnica ceny w przypadku tanie rejsowanie 21 023 zł, w naszym przypadku 16 517 zł, czyli różnica 4506 zł. Jak wspomniałem, nie ma sensu przepłacać, wystarczy tylko skorzystać z naszego klubu i po prostu podróżować dużo, dużo taniej. I teraz najważniejsze różnice względem naszej wyszukiwarki, a innych znanych wyszukiwarek czy biur podróży. Po pierwsze, biura podróży czy inne wyszukiwarki mają większą marżę, ponieważ wykupują określoną ilość rejsów.
Nie mają bezpośredniej współpracy, tak jak w naszym przypadku, i dzięki temu po pierwsze mamy możliwość rezerwacji rejsów na 2 lata do przodu, a po drugie właśnie mamy tutaj dużo niższą marżę, dzięki czemu po prostu te ceny są po prostu niższe. Kolejna sprawa, to co wspomniałem wcześniej, w wielu innych przypadkach wyszukiwarek za dzieci płacimy po prostu standardową cenę jak za osobę dorosłą. W naszej wyszukiwarce płacimy tak naprawdę tylko podatek. Kolejna sprawa, to co też również wspomniałem, w innych wyszukiwarkach rzadko kiedy możemy wybrać umiejscowienie danej kajuty, a w naszym przypadku możemy to zrobić dokładnie za każdym razem. Wybieramy i poziom, czyli piętro, i jednocześnie też umiejscowienie konkretne właśnie kajuty na statku. Oczywiście spora różnica jest względem ceny, dlatego że w wielu innych wyszukiwarkach tam cena podawana jest za jedną osobę, u nas podawana jest za dwie osoby. I teraz jak dokładnie działa klub, co otrzymujesz w momencie, kiedy dołączasz do klubu? Otrzymujesz po prostu dostęp do specjalnych wyszukiwarek, w tym wypadku i na dzień dzisiejszy wyszukiwarka ekskluzywnych rejsów, na ten moment ponad 21 tysięcy ofert na całym świecie i również mamy wyszukiwarkę hoteli i kurortów, tutaj praktycznie 200 tysięcy ofert na całym świecie. Bardzo ważna i istotna rzecz jest taka, że otrzymujesz gwarancję najniższej ceny. Jak wcześniej pokazałem, ta cena rzeczywiście jest dużo niższa, ale nawet jeżeli nam się zdarzy, że znajdziemy rejs, który po prostu był troszkę droższy niż ten, który znaleźliśmy w internecie, w przypadku rezerwacji w naszym klubie, kiedy taki rejs jest po prostu droższy, firma zwraca aż pięciokrotność tej różnicy, a w przypadku hoteli po prostu zwraca różnicę. Więc jest tutaj tak pewna tej najniższej ceny, wykorzystując model, można powiedzieć, który tutaj mamy w klubie, o którym zaraz powiem, że po prostu mamy gwarancję najniższej ceny. I teraz jak działa klub podróżnika, jak działa konkretnie ten model? Tutaj można porównać klub do takiego programu lojalnościowego, który mamy w wielu marketach, czy też stacjach paliw i tak dalej. Myślę, że każdy tutaj kojarzy, że za to, że kupujemy kogoś produkty, wydajemy tam pieniądze, otrzymujemy punkty, ale bardzo często te punkty są bardzo mocno zaniżone. Często to są po prostu groszowe sprawy, więc w przypadku moim ja czasami, kiedy mam na przykład kartę na stacji paliw Orlen, to średnio po roku, półtora dopiero rzeczywiście nazbieram tyle punktów, żeby przykładowo wziąć sobie jakiś mały sprzęt AGD. I teraz jak działa nasz klub? Można właśnie porównać to do takiej opcji skarbonki, czy też po prostu oszczędzania, ponieważ za każdym razem, kiedy oszczędzamy sobie $100 na podróże, otrzymujemy dokładnie drugie tyle, czyli otrzymujemy dofinansowania na poziomie dokładnie $100. I jak to jest możliwe? Dlaczego w ogóle firma jest tak dobra i daje nam taką formę dofinansowania?
Tłumacząc to bardzo prosto, jest to po prostu dobry biznes. Dla każdego dobry biznes, ponieważ my jako klubowicze, oszczędzając sobie systematycznie 100 dolarów, otrzymujemy dofinansowanie i tym dofinansowaniem możemy obniżyć ceny rynkowe rejsów. Sama firma oczywiście również zarabia na tym marżę, ponieważ w tym momencie w klubie jest ponad 1 400 000 aktywnych użytkowników, dzięki czemu po prostu właściciele mają konkretną kartę przetargową, jeżeli chodzi o negocjacje kontraktów. Więc dlatego tutaj po prostu każdy jest zadowolony. Ważna informacja, nie otrzymujemy żadnej umowy długoterminowej. Możemy dołączyć do klubu i od razu możemy sobie przykładowo kupić rejs, ale możemy też sobie oszczędzać rok, dwa, pięć, po to, żeby tych oszczędności zebrać dużo, jednocześnie również dofinansowania i dopiero wtedy skorzystać z punktów, czyli skorzystać z tych środków, które sobie oszczędziliśmy wraz z dofinansowaniem. Ważna sprawa jest taka, że właśnie nie mamy konkretnej daty ważności naszych punktów, czyli nawet jeżeli przez rok sobie oszczędzaliśmy, a następnie przestaniemy sobie oszczędzać, to przykładowo za 2-3 lata również możemy wykorzystać te punkty, te środki, które oszczędziliśmy. I tutaj wszystkie środki, które oszczędzamy, które są w tym wypadku też dofinansowane i po prostu podwojone, możemy wykorzystać na podróże, obniżając cenę rynkową o 25% lub o 50%. Nawet mamy opcję bezpłatnych podróży, ale tutaj już to jest kwestia zaangażowania biznesowego, więc o tym dzisiaj nie będę mówił. Idąc dalej, bardzo ważna kwestia, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Pomijając tutaj wszystkie szczegóły, wspomnę tylko, że każda wpłata 100 dolarów jest ubezpieczona na 5 lat do przodu, czyli za każdym razem, kiedy wpłacasz sobie 100 dolarów w formie oszczędności, otrzymujesz maila właśnie z firmy Trust My Travel, która zewnętrznie ubezpiecza Twoje pieniądze i po prostu one są ubezpieczone na 5 lat do przodu. Za każdym razem otrzymujesz potwierdzenie, więc nawet w sytuacji jakiejś negatywnej bezpośrednio w firmie, Twoje pieniądze są w 100% bezpieczne i są po prostu do zwrotu. I teraz, jeżeli chciałbyś dołączyć do klubu, to pamiętaj, że na start wpłacasz sobie 200 dolarów, to jest można powiedzieć 200 dolarów w formie aktywacji, ale za to otrzymujesz 300 punktów bonusowych, czyli od razu możesz te środki wykorzystać na podróże. Przypominam, że jeden punkt bonusowy to jest dokładnie 1 dolar amerykański, więc od razu możesz wykorzystać te środki, które wpłacasz, a następnie co miesiąc pojawia się faktura na poziomie 100 dolarów. To jest dokładnie ta kwota oszczędności, którą sobie systematycznie oszczędzamy. Możesz sobie oszczędzać co miesiąc, możesz przykładowo co 3, to zależy zawsze od Ciebie. Oczywiście wiele osób oszczędza co miesiąc, ponieważ otrzymuje co miesiąc dofinansowanie i dzięki temu, jak pokazałem na początku, można bardzo obniżyć ceny rejsów, hoteli i kurortów, czy jakichkolwiek produktów podróżniczych, które mogą się pojawić w przyszłości.
Zachęcam oczywiście do tego, żeby też zapoznać się z opiniami innych osób. Dużo więcej tych opinii znajdziesz na mojej stronie darmowepodróże.pl, więc zapraszam na stronę, żeby się z nimi zapoznać i zobaczyć, jak inne osoby korzystają z klubu. W tym momencie zachęcam do tego, żeby po prostu porozmawiać o szczegółach. W obszarze tego wideo znajdziesz krótką ankietę, dzięki czemu umówimy się na bezpłatną konsultację i po prostu pokażę Ci, co zrobić dalej, w jaki sposób założyć konto i je aktywować i jak korzystać z tych wyjątkowych ofert podróżniczych, które mamy właśnie w naszym klubie. Dziękuję bardzo za chwilę uwagi i mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłości właśnie na rejsie. Pozdrawiam bardzo serdecznie, Artur Wiktor.